Jeśli bym się spytał losowej osoby, jaki jest najgorszy film wszechczasów, to prawdopodobnie usłyszałbym, że Plan 9 z kosmosu Eda Wooda. Według mnie, mimo to, że film został stworzony nieudolnie, nie zasługuje on na miano najgorszego filmu wszechczasów, ponieważ jest zbyt śmieszny przez swoją nieudolność. Ogółem temat najgorszych filmów wszechczasów jest dosyć popularny, nawet są całe gale, które mają w cudzysłowie nagradzać okropne filmy, jak na przykład Razzies lub napisana w latach 80. książka The Golden Turkey Awards. Właśnie z książki The Golden Turkey Awards pochodzi przekonanie, że Plan 9 jest najgorszym filmem, a Ed Wood najgorszym reżyserem. Często tytuł najgorszych dostają też twory typu Sharknado, które nie zasługują na taki tytuł, bo są zrobione, żeby były złe. Niektórzy uważają również filmy eksperymentalne typu Wavelength, Empire lub nawet Begotten za najgorsze. Według mnie one też nie są najgorsze, bo one miały wzbudzić takie reakcje. Dlatego też postanowiłem nałożyć jakieś zasady na to, co można uznać za najgorszy film wszechczasów, bo jeśli bym tego nie zrobił, ten film to by była lista filmów eksperymentalnych i potworów typu Sharknado lub Birdemic. Biorąc pod uwagę te moje, powiedzmy, zasady, została mi mała lista filmów, które można by było nazwać najgorszymi. Jak na przykład The Babe Ruth Story, które jest filmem o wtedy jeszcze żyjącym baseballiście, który się nazywał, Babe Ruth. Film jest często opisywany jako Plan 9 z kosmosu filmów biograficznych o baseballistach. Prawdopodobnie najbardziej niesławną sceną z tego filmu jest ta, w której Babe Ruth niby miał uderzyć dwa home runy podczas meczu, które wcześniej obiecywał jakiemuś umierającemu dziecku i to dziecko nagle się przez to wyleczyło. Wracając do Planu 9 i Eda Wooda, chciałbym wspomnieć o jego filmach, ponieważ są one bardzo ważne dla, powiedzmy, słabych filmów. Prawdopodobnie najpopularniejszymi jest wcześniej wspomniany Plan 9 z kosmosu i Glen or Glenda. Najpierw powiem coś o Planie 9 z kosmosu. Jest to film o tym, że kosmici przylecieli na Ziemię i zaczęli tworzyć zombie, które miały ją przejąć. Nie licząc to, że to jest jeden z najgorszych filmów wszechczasów, ludzie go w większości pamiętają przez to, że to była też ostatnia rola Beli Lugosiego, który najbardziej pamiętany jest z roli Drakuli w filmie z 1931. W sumie rola to bardzo dużo powiedziane, bo był tam przez parę minut i w większości to była scena jednego pogrzebu. A wreszcie filmu jego postać grał jakiś losowy chłop, co po prostu zasłaniał sobie twarz peleryną. Film był tak okropny, że aktorka grająca jedną z głównych ról odmówiła czytania swoich linii i jej postać po prostu nic nie mówiła w całym filmie. Jego drugim najpopularniejszym filmem jest Glen or Glenda, który jest częściowo autobiograficzny. Jest to film o Glenie, w którego wciela się reżyser Ed Wood i który według fabuły jest transwestytą. Właśnie tu się kończy część autobiograficzna, bo oprócz tego to nie miało nic wspólnego z samym Woodem. Ale chyba najgorszym filmem Eda Wooda jest Noc Guli. Jest to kolejny film Wooda o żywych trupach, który jednak w przeciwieństwie do Planu 9 nie jest ani śmieszny, ani ciekawy. Zostając w latach 50. chciałbym powiedzieć o filmie Robot Monster, który w Polsce został wydany jako Przybysz z kosmosu, który opowiada o kolejnych kosmitach, którzy próbują wyeksterminować ludzi, co w tym filmie im się akurat udaje, dopóki na końcu się nie okazuje, że to był po prostu sen jednego z głównych bohaterów. W ogóle ci kosmici to byli po prostu jacyś ludzie ubrani w stroje małpy z hełmami do nurkowania na głowie. No ale znowu, tak jak wszystkie poprzednie, ten film po prostu jest zbyt głupi na bycie najgorszym filmem wszechczasów. W ogóle z takich filmów można wymienić Manos, Egzorcystę 2, Tureckie Gwiezdne Wojny, cokolwiek co robi Neil Breen. Te filmy po prostu wchodzą już w kategorię takich, które są tak złe, że są dobre.
Ogółem wracając do tematu Neila Breena, jakoś od początku lat 2000, jak każdy mógł sobie pozwolić na kamerę i komputer, którymi mogliby nagrać film, jest coraz więcej okropnych filmów. Przykładowo właśnie filmy Neila Breena lub The Room Tommy'ego Wiseau lub cokolwiek, co leci na stopklatce. W sumie nawet filmy wysokobudżetowe spadły z jakością, przykładem może być Jack i Jill i w ogóle cała kariera Adama Sandlera. Co jest w sumie smutne, bo Sandler czasami pokazuje, że on umie grać w filmach i nawet umie je reżyserować. Dobra, ale omijając temat filmów, które są tak złe, że są dobre, w moich, powiedzmy, poszukiwaniach znalazłem prawdopodobnie najgorszy film, który kiedykolwiek wyszedł. Przedstawiam wam francuski slasher, który nazywa się Ogroff. Jeśli się zastanawiacie, dlaczego nigdy nie słyszeliście tej nazwy, to głównie dlatego, że oprócz mnie w Polsce zna ten film może z 50 osób. Zanim zacznę mówić o Ogroffie, chcę wam tylko powiedzieć, że według Filmwebu ten film jest o trzyosobowej rodzince, która zatrzymuje się w środku lasu za potrzebą i nie zdają sobie sprawy, że do wieczora przeżyje tylko jedno z nich. Chcę, żebyście to trzymali z tyłu głowy, jak będę wam opowiadał o tym, o czym naprawdę jest ten film. W sumie dużo do opowiadania nie mam, bo ten film jest praktycznie o niczym. W filmie trwającym prawie 90 minut fabuła zajmuje no może z 3. A o czym opowiada ta fabuła? Z tego co zrozumiałem oglądając film, Ogroff jest drwalem, który jest też weteranem wojennym i w ogóle nikt nie wie, gdzie on jest. Ale wiadomo, że w piwnicy trzyma grupkę żołnierzy chyba Wehrmachtu, którzy z jakiegoś powodu zmienili się w zombie. Ten film kompletnie nie ma sensu. Ten film to jest zlepek okropnych scen gore, sklejonych czasami jakimiś dialogami z dupy, które kompletnie nie mają sensu. W jednej scenie Ogroff wali konia, tylko że zamiast narządów płciowych używa siekiery z jakiegoś powodu. Jeśli uważacie, że ten film nie może być tak zły, to jak nie zapomnę, dam do niego link, bo cały można znaleźć na YouTubie. Ale uwierzcie mi, nie oglądając go niczego nie straciliście, bo w tym filmie dosłownie nic się nie dzieje, nic. Czasami się czuję, jakbym oglądał jakiś niemy film, który nie ma kompletnie sensu. Na końcu pojawia się jakiś ksiądz, który chyba był wampirem. To było po tym, jak Ogroff tam wypuścił zombie i te zombie jakąś babę zaczęły gonić. Więc jeśli jeszcze raz usłyszę, że Mroczne Widmo to najgorszy film wszechczasów, to chyba kogoś zabiję. I to by było w sumie na tyle, bo nie mam nic więcej do powiedzenia. Film nagrałem w trochę innym stylu niż poprzednie, głównie dlatego, że nie miałem skryptu i po prostu sobie napisałem jakieś punkty w notatniku. Więc jeśli komukolwiek się spodoba taki styl prowadzenia filmów przeze mnie, to może napisać w komentarzu czy coś, to będę kontynuował. Nie wiem, co dalej powiedzieć, bo w sumie outra nie nagrywałem chyba od 4 lat, to trochę minęło, nie? To miałem nadzieję, że się podobało czy coś.